Moi drodzy, to jest mój biszkopt tłuszczowy. Wiem, wiem, zaraz ktoś powie, że to nie biszkopt, że to jest po prostu ucierane ciasto. Zwał jak zwał, ja go bardzo lubię, dlatego że jest bardzo fajny i wilgotny i nie trzeba go dużo, um, nie trzeba go dużo nasączać. Biorę sobie trochę mojego musu na spód, wtedy mi się fajnie blat przykleja. Nasączam syropem, jest to syrop cukrowy jeden do jeden z dodatkiem soku z cytryny. Bardzo fajnie a, zachowuje wilgoć biszkopt przy użyciu takiego syropu. Rancik. Okay. Ponieważ ja będę miała mój tort z żelką truskawkową, na dno dam troszeczkę musu, niedużo, tylko tyle, żeby mi się ta żelka ładnie do dna, że tak powiem, przykleiła, po to, żeby później właśnie w trakcie degustacji nie suwała się, nie, nie odchodziła od blatu. To jest moja żelka truskawkowa, podwójna, bardzo fajna. Taką żelkę kładę sobie tutaj na dno. Dociskam troszeczkę tak, żeby ten mus równo wyszedł mi spod tej żelki. I teraz drugą częścią zalewam, tak żeby tą żelkę ładnie przykryć. Następny blat. Znowu lekko dociskamy, tak żeby mus pod spodem się ładnie wyrównał, żeby nie było żadnych a, miejsc z powietrzem. Znowu troszeczkę nasączę. Nie dużo, bo tutaj naprawdę przy tym biszkopcie nie trzeba dużo nasączenia. Ja lubię operować tym właśnie takim pędzlem silikonowym. Możecie sobie wziąć łyżeczkę. Przy łyżeczce e, uważam, że trochę więcej wycieka, ale to już mówię kwestia tego, co kto woli. I następna warstwa naszego kremu czekoladowego. Ten krem jest tak smaczny, że naprawdę można go jeść łyżeczką. I słuchajcie, tutaj to jest dolna część biszkoptu. To przyjdzie na górę, bo będzie po prostu fajne, równe.
I znów tutaj, tutaj troszeczkę, tak po prostu upewniam się, że on leży równo, że jest wszystko ok, żeby tam nie było nigdzie powietrza. I co ja lubię zrobić w tym momencie? Ja lubię, ponieważ nie mam mniejszego noża, mam taki, ale to nie ma znaczenia, ja lubię sobie to w tej chwili przebić, żeby upewnić się właśnie, że tam pomiędzy tymi blatami nigdzie nie mam żadnego powietrza. I znów troszeczkę ten blat od góry nasączę. <laughs> Dobra. Teraz oczywiście trzeba sobie podkład ładnie wyczyścić. Zakrywamy górę, moi drodzy, folią spożywczą, żeby nam to nie wysychało. No właśnie, ja tutaj sobie swoją folię coś schrzaniłam, nie szkodzi. Weźmiemy nożyczki. I tak gotowy tort, moi drodzy, odstawiamy do lodówki do momentu, aż wszystkie a, przełożenia kremem się stężeją, będą ustabilizowane. Ja wstawiam to na noc do lodówki, na drugi dzień mam gotowe.